Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Iwan, a to są przygody z serwera Tiveria.pl. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zakładamy sobie dropka. Oczywiście będzie się nazywał drop IwaneQ. I będziemy sobie nagrywali, jak ekspimy i jak dropimy sobie z mobów ulepszacze. Witaj w świecie Tiverii, przyjacielu, witaj w świecie wojny i zimnych zasad. Na przykład w Tiverii czy świecie wojny i zimnych zasad. To ja sobie. Masz pewnie wrażenie, że to sen, nie, to nie sen, jesteś tu naprawdę. To co tu robisz tu? Może stać się twoim najgorszym koszmarem. Lub przepiękną bajką. To jakie życie sobie wykujesz, zależy wyłącznie od ciebie. Nie poddawaj się, nie ulegaj pokusie. WTF? Pokusie? Sie? What the fuck? Si z kreską i? O co tu chodzi? No dobra, mniejsza z tym. Zostań asem Dalekiego Wschodu. Pozostaw po sobie ślad dla przyszłych pokoleń. Powodzenia. Aha. No, trochę błędów tam było. Naliczyło się trochę. Znajdź strażnika wsi. Jebać jego miksturki. Co my tu... Ta czeka? O. Także idziemy sobie poobijać. Z kasą tutaj jest za bardzo fajnie. To nie jest, ale dobra. Da się utrzymać. O ja pierdolę, Boże, jakie lagi mam. Długi łuk. Kurwa, no po co mi to? Czwarty level? Mi się wydaje, że będzie szybciej exp niż kiedyś. Czy nie, właśnie kiedyś początki Triadicy. Triadisa, no to też był chyba serwer Tiverii. Raczej. No, tak. Ale tam z expem to właśnie było trochę inaczej, bo 50 level wbijało się w około 15 minut, albo 20, albo 30. A później jak zrobili tą Tiverię, to można było sobie przenieść postać z starej Triadicy. Co się trochę nie opłacało, no kurwa no. Bo starej Na triadicy sobie pobijali, kurwa, 80 levele. A tu teraz, kurwa, przychodzą sobie i szpanują. No kurwa, no przecież. Ludzie. Kurwa, mamy już 11 level, ty. Ale nie idziemy po skille, bo się nie chce. Dobra, szukamy jakiegoś metka. Chyba na 15 będziemy starać się szukać, żeby dropło coś. Coś może z piątki albo z dziesiątki coś dropnie też. Kurwa, no gdzie te metki? No i kurwa jest zjedli czy jakie? Dobra. No, pobijamy sobie tych, no to zaraz znajdziemy jakiegoś metka. Bo jak chuj, no, zesrałbym się. Co mnie kurwa biło? Punkt statów? A, dobra, spoko. I co? 15 w to. Kurwa, dałem się siłę, no. I troszkę w bitach. No, dobra. Znowu padnę? Kurwa, jak lag. O, ty. Kurwa, jak śmiesz mnie bić w ogóle. Ty gnoju, ty zatruty. Przeklęty. Trzeba było na coś niedźwiedzią skórę, ale no, nie pamiętam na co. Wydaje mi się, że chyba na jakąś zbrojkę albo tarczę. Nie wiem, ale żółcie niedźwiedzia z plusem będę podnosił sobie. Chociaż kurde, potem tego jeszcze mam, no ale kurde no. Jakąś zbrojkę dla szpanu sobie kurwa dropnę. Kurwa. Kurde, dobra, ludzie, wbijamy 15 i się żegnamy, bo mi się trochę nie chce ekspić, ale w następnym odcinku na pewno coś wyekspimy.
Kurwa, no ten komandor za dychę, kurwa, biega za mną jak pojebany. Jakbym mu bułkę zabrał, no dziecko, kurwa. Którą my tu mamy godzinę? Kurwa, 10:48 dopiero.
Będzie problem? Nie będzie problem.
Ty, ja nawet to potka za... O, biała wstęga. Co z tą białą wstęgą jeszcze na majtki przykleić? No i znowu padniemy, tak? Nie, raczej nie. Oczywiście będę jeszcze nagrywał z serwera gorgony.pl. Jeżeli zachce mi się iść na ripa, no to raczej za jakieś 15 minut pójdę. Oczywiście kupię także na Tiverii, jeżeli ktoś ma, kupię smocze noże plus 9. Bony nawet do miksu KD, nawet bez KD, bo na KD 5 mnie nie stać. Zaoferuję, że wasze oferty, o, wasze oferty cen, jeżeli będzie mi odpowiadała, na pewno kupię. Kupię też, co ja mogę kupić? Nie, Stalker 9 na razie nie, ponieważ mam dopiero 67 level. Ale jak wbiję 70, z chęcią kupię Stalker 9. Z chęcią też, jeżeli będzie mi cena odpowiadać, też kupię.
Nie wierzę.
No, Surek zabił nowego gospodarza. No to fajnie, go zabiję jeszcze raz. Także będę kupował też, jak będziecie mieli na przykład jakąś bojową tarczę, fajną dziewiątkę, bo ogółem EQ dziewiątki na pierwszy level też kupię, ponieważ to będzie wszystko na dropie. A dla dropa się to przyda.
Nawet rangę kupię, nie? Dobra, rangę to ja mogę pożyczyć. Zapomniałem chyba o tym. Tak, tak. Jeżeli ktoś będzie chciał, to także z serwera gorgony.pl mogę tam pomóc z ekwipunkiem.
Nie rozumiem.
Nie jest łatwo, nie jest trudno.
Nie rozumiem tego. Na moim zajebistym kanale.
Także mogę pomóc na serwerze Inorist, gdzie gram.
Na
Kurwa, no, zdychać szmaty. 6 to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, raz, 2.
What the fuck? What the fuck?
O, niebieską śmieć. Dobra, no to co ludzie? Dobijamy dwa tygryski, pozdrawiamy i się żegnamy. Więc, kurwa, no. Więc co? No to pozdrawiam jego. Pozdrawiam serwer Tiveria.pl. Pozdrawiam YouTubeowiczów, użytkowników oglądających i te inne subskrybujących moich widzów. I to by było na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć.